Awe, witajcie, tutaj Cezariush, a to kolejny odcinek mojej serii Zagrajmy w Warcraft trzy The Frozen Throne na customowej mapie, no już Reforged, przepraszam, na customowej mapie y, Survival Chaos by wersja O Z. Mm. A pójdziemy w roga. Y, I jest to już drugi, albo aż drugi odcinek. Y, Starałem się, postarałem się wymienić jakoś mikrofon i trochę dostosować ten, tą głośność, bo faktycznie było to ciut, ciut zbyt cicho i po prostu podczas walki to ginęło, stety, niestety. Dobra, <clears throat> mamy rogi i oni są bardziej nastawieni na atak, tylko że mają minusowy. Czyli to jest quantity over quality, czyli podobnie jak w sumie nie umarli, tylko że trochę inaczej to działa. Co by tu wziąć? Dobra, tier trzeci, oni są naprawdę nieźli, jeśli o to chodzi.
Lordzie Archimondzie, zakończono wszystkie przygotowania.
Black Knight Marauder plus sześć do armora. Divine Armor. Spell Damage, dobra. Idziemy trudno. Idziemy w tier dwa i tier trzy i rushujemy mida. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu mamy pandarenów, tu mamy nieumarłych. Hmm. <laughs> Czyli w teorii też można by było demona zraszować. No ale to zobaczymy. Yep. Jakoś wolę grać plus bonusowy gold, bo jest to po prostu takie trochę szybsze. I nie trzeba czekać nie wiadomo ile na... Nie trzeba czekać nie wiadomo ile, żeby się ta rozgrywka już rozpoczęła, aczkolwiek czasami to jest też taki mm, oboś, taki miecz obusieczny. Ze względu na to, że yy, niektóre yy, jakby frakcje to mogą mieć szybciej zraszować, tak? Załóżmy, jednym minusem felorków jest to, że są potem dość słabi, ale są lepsi tak jakby w midzie, ale słabsi w lejcie. I jak załóżmy w miarę dotrwają do tego mida, no to już się robi kłopot, stety, niestety. To było zresztą widać na poprzednim odcinku. Yy, ale no cóż, miejmy nadzieję, że ślepy los się uśmiechnie.
Jestem puszowany trochę. Night Elfy, dobra. Znowu mi to czas kupiło, ze względu na to, że mogę się skupić. Pójść w tier trzy. Lipa, że moje jednostki znowu się rozeszły. No niestety. Z wady i zalety tej gry jest ta losowość. Dobra. To jakoś się przeżyje. Co nie zmienia faktu, że będzie trzeba chyba użyć... Chociaż nie, może nie. Chociaż może i tak. Dobra, tak zrobimy. Dobra, i teraz raszujemy. Demon captured. Dobra, poszedł tu. Do tego momentu powinienem uzbierać hajs. Yy, tu jest dobry ten tier trzeci ze względu na to, że mają acid bomb, czyli bombed nawet, że mają minus sześć do armora dają. No a to jest, wiesz, w minus, w sensie w początkowej fazie gry jest to naprawdę potężne. No i minus piętnaście damage'a w obszarze dziewięciuset, więc to jest też dość spoko. Ulepszył na mnie? Ulepszył, ale trochę mi się tych jednostek naspamowało, więc mogę raszować atak. Tylko niestety znowu jestem taki rozstrzelony. Tu demony, tu pandareny. Ale tu już ulepszę. Tu już ulepszę niestety. Albo stety, no. Drugi level. Hmm. Dobra, o dziwo. W miarę to zeszło. Fajną taktyką na grę rogami jest to właśnie raszowanie ataku, że knighty tieru drugiego są, nie są takie potężne jak na przykład knighty ludzi, czy potężne w sensie pancerne, ale są świetne, jeżeli chodzi o atak. Mają go naprawdę bardzo, bardzo dużo i mogą mieć chyba ponad sto ataków czy coś, ale to jednak jest mega coś mega mocnego. Jak mm, zwykła jednostka ma sto ataku, nie jest jednostką czwartego levelu, tak? Nie jest T cztery. Mm. Tu muszę chyba ulepszyć, bo jestem za bardzo puszowany. On wybrał chyba jednostkę tieru pierwszego. Nawet nie wiem, co to, co to jest za jednostka. Pandaren Sage? Nie. Tak? Pewno Brewmaster? Masza. To chyba jest jednostka ulepszona, tak mi się wydaje.
Za dużo many, chociaż nie, jeszcze tej many, jeżeli chodzi o tą manę, to nie ma tragedii. Nie zużyłem jej tak dużo. Mm, tu dobrze by było puścić bohatera, więc teraz będę zbierał na tier drugi głównej bazy i puszczę chyba bohatera. To będzie najlepsze rozwiązanie. Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje na środku. Dobra. Kończy się upgrade. No tu jakby teraz wleciała taka Sali, White Mane albo Garitos, to o, to jeszcze czterysta. Powinna się ta fala jeszcze na chwilę utrzymać. Miejmy nadzieję. Dobra. Musiałem odpisać. <clears throat> No tu już ładna, ładna, ładna fala się zrobiła. Tu też, tu puszujemy. Rage Pyr? Nie, to już wiem. Może za dużo ryzykuję, ale póki mam tam jednostek, spróbujemy go ubić. Jeszcze póki nie jest na takim dużym levelu, a mam tu tą przewagę, że jest trochę więcej tych moich jednostek. Bardzo często biorę tą aurę ze względu na ten trzydzieści procent move speed. W ogóle jednostki w Warcrafcie, jak mają move speeda większego, to jest, nie wiem czemu, ale to jest bardzo, bardzo przekokszone. No i plus jeszcze ten, tak, ten dodatkowy income, co jest dość moc, bardzo pomocne. Tak, to chyba było świetne rozwiązanie, żeby puścić, żeby go puścić to tak w odpowiednim momencie. Wstrzeliłem się na szczęście. No i generalnie wysłanie asasyna w takim early game jest dość spoko. Jest spoko rozwiązaniem, o ile naprawdę jest kontrola nad tym środkiem, tak? Bo tak to asasyn to raczej nie jest dobre rozwiązanie, ale to jest spoko o tyle, że yy, jak ma tu wsparcie, takie jak ma ten mój Flint, to może bardzo szybko naexpić i jak ma już ten piąty, dziesiąty, to on sobie w miarę na tym środku poradzi. Mm. Dobra, itemy, itemy. Przede wszystkim itemy. Czy widzę, czy mają tu jakieś nowe umiejętki? Nie. Mm, tu dalej lecimy w atak. Właśnie to jest o tyle u bandytów jest spoko, że mają y, plus dziesięć procent attack rate jednostki. Dodatkowo mają plus trzy levele unit damage i mają tutaj tą aurę, którą badam, że dają plus dziesięć damage'a. Ja mam właśnie tych ulepszonych maruderów, czyli knightów, i da, mogą dać plus czterdzieści damage'a aurę. No to jest coś, coś naprawdę mega potężnego i jak ma się naprawdę farta, tak jak teraz, że mam taką grę, że w miarę kontroluję to wszystko, no to... O, jeszcze tu mają rage plus piętnaście attack rate, no to tym bardziej. Jeszcze tutaj on ubije, przynajmniej powinien ubić tego Pandarena, więc już dodatkowy hajs, jeszcze mu puszczę jednostek, no to tym bardziej. Więc no, wstrzeliłem się, jeżeli o mnie o to chodzi. No i tu będzie trzeba pójść chyba ulep-, ulepszyć baraki w tier trzeci, zarówno na dole i na górze, no bo to jednak jest minusowy armor. Więc tu mi się wydaje, że padnie, aczkolwiek czy to są jakieś ciekawe umiejki? No w sumie to na refresh run, ale nie wiem, czy to podnieje moja przewaga tutaj, chociaż nie, dobra. No i plus tysiąc, w sensie plus sto, bo on ma też chyba jakiś że dodatkowy hajsik dostaje. My tak, tak, tak. I on tu użył. Użył miejki, tu już padło minus sześć, jeszcze minus do damage'a. Plus jeszcze ci bandyci mają, że gold per kill. Wcześniej to chyba było coś, że plus dziesięć dostawały. Chyba w tej wersji to trochę dostało nerfa, no bo dostawać plus dziesięć za każde zabójstwo, a nawet jeżeli to jest takie dość drobne. Dobra, i mogę ulepszyć tutaj. No i tu też się wstrzeliłem. Na szczęście. Chyba tutaj będzie trzeba skupić się bardziej na tych demonach. Bo tam chyba Archimond jest. Zaraz tu chcę w tier czwarty pójść. Kurde, nie w niego. I może z sali wysłać, żeby trochę tu podekspiła. On ma level trzeci, ja mam zerowy. Ale itemy tam jakieś ro-, robią, robią robotę. Dobra, puszczę tu sali. Dobra, nice, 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 nice. Wróci. Aj, o, o, o. Aja. Uff. No to nie wiem, co powiedzieć. Tak szczerze. To mnie zagięło. Mm. Cezariush nie jest takim dobrym. Wiadomo, że to jest super jednostka, ale nie jest jakoś mega super, jeżeli chodzi o hierarchię, siłę bohaterów, nie wiem. Nigdy jakoś nie uważałem, znaczy nie wiem, czy się uda.
No tu niedużo brakło. Niedużo brakło, no ale tu mam... O, no tak jak Night Elf. Zraszował, zraszował. I dziękuję. Więc nie, nie pogratulować. I wyszedł. A problem pozostał. Bo jednak będę musiał jakoś przeżyć. On tu puścił na mnie bohatera. Dobra, muszę też pójść w pancerz, bo jest tu lipa. Miejmy nadzieję, że uda mi się jakiś lucky strike pójść, jakiś lucky punch w ten barak, ale tu już pewnie bohater pójdzie, więc nie mam co się nastawiać, więc idę w upgrade'y. No to już jest level trzeci. O, level drugi. Jeszcze będzie trzeba tu pandarenów trochę dojeżdżać. Eee, bonus do ataku, do hit pointsów. Uniki zawsze spoko. Heh, no cóż, dobra. Udało się. Nie podoba mi się ten scenariusz na środku. O, i Pandaren wyszedł z gry. No cóż, więc został tylko demon, ale chciałbym tu na dół puścić Sali, żeby jak najwięcej hajsu dostać. Hmm. Dobra, i teraz Upper Barrack, czyli pewnie teraz go ciśnie Night Elf, pewnie to wszystko cofnęło się, wróci, wróciło na niego z lewej strony. No dobra. Hmm. O, i na mnie na czwarty level ulepszył. Tylko cały czas tu Cenarius jest na środku, z któremu mało co mogę zrobić. A tu coś, coś jest. O, reset ability. Boję się, że ten Cenarius przyjdzie i mnie skrzywdzi dość mocno. No bo to jest jednak ulepszona super jednostka i to nawet jaka by nie była, to jednak dalej super jednostka. Z itemami. Hmm, hmm, hmm. Tu będzie trzeba chyba użyć mojej erki. Aczkolwiek chyba poczekam. Może Sali, znaczy wątpię. To raczej powinno przejść już.
No jeszcze nie, to jest najgorsze, że jeszcze nie. Dobra, zrobimy tak. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Zrobimy tak, dobra. Teraz, żeby Rage Player się wrócił. Spalimy. Mm. Pytanie, kiedy ten scenariusz się przebije. Nie chcę generalnie używać, w sensie wypuszczać bohatera, bo nie dam po prostu... A, Upper Barak, dobra. Elf, pomyliłem, zamyśliłem się, dobra. Mniejsza. Dobra. Robimy tak, zbejtujemy, niech to przejdzie na tą stronę. Hmm. Czy ty zamierzasz zginąć, droga pani? No cóż, nie bardzo. Ale już idzie ten. Dobra, plus jest taki, że Sali zginęła, więc będę mógł zaraz puścić. Mam pięć tysięcy koła. Robimy tak, tak. Scenariusz. I ja bym go z dołu puścił, bo raczej mm, najebią sęków, mówiąc kolokwialnie. Nie chcę też bardzo tej wieżyczki, tej bazy poświęcać, bo jeszcze chciałem, żeby parę razy coś mi tam przytankowała. Yy. I tu na dół będę chciał puścić bohatera, żeby go ubić, ale dobrze by było w sumie może tą swoją super jednostkę wysłać, żeby podekspiła, no ale no. Nie chciałbym wysył- poświęcać też zbyt dużej ilości bohaterów. Tu ma na mnie na czwarty, czy on ma już na trzeci? Ma na trzeci, co jest bardzo prawdopodobne, że tak, tak jak się spodziewałem. Że przyjdzie tu Illidan. E, nie Illidan, Archimand. No ale no, to będę mógł ich dwóch na niego puścić.
Chociaż nie, nie ma tu sensu puszczać na dół bohatera. Na górę po prostu puszczę. Upgrade'y porobię. I w teorii powinienem mu napykać. Dobra, zostałem ja tylko ja z tym gościem. <clears throat> Tu idzie Sali, więc też będzie farmić, farmić golda. Yy... Kusi mnie puścić tu na dół Garitosa. Yy... Tylko pytanie, czy jest sens, bo wtedy mógłbym sobie tu przejąć, poprzejmować to. Bo w sumie mogę z dwóch baraków dwa razy puścić Flinta. Dobra, trudno. Mm, bardzo potrzebuję tego yy, tutaj altara, bo może mi grę zrobić. Nie wiem tutaj, co on ma, co on może mieć. Ale wydaje mi się, że jak puszczę wieżę, yy, odpalę ultimate'a, puszczę wieżę. O! Mm, nice! Nice, dobra, ubiję mu. W takim razie zostaliśmy we dwóch. E, ubiję mu Rage Pyra. Tu jeszcze ten mógłby mu jakoś, ale nie, ma za mało tego wszystkiego, żeby mu cokolwiek zrobić. Tutaj niech się te upgrade'y porobią. Archimond ma dopiero level ósmy, więc to jest jeszcze do ugrania, tylko że już nie mogę go zasmajtować, no bo blokuje. Tak, co on tu? O, nice. O to mi chodziło. Przyjmowałem. No tak. Ja nie za bardzo jestem mu w stanie co zrobić. No ale dobra, trudno. Może to idzie to jeszcze. Mam wieżyczkę. Lecimy w atak. Coś, czego jeszcze nie robiłem. Dobra, to może zrobić. Yy, mam tu trochę tego, jeszcze przejąłem mu. Tu idzie. Dobra. Gość. Dobra, tu jeszcze ją ściągnę. Tu ściągnę, tak. W teorii. W teorii tu powinienem go ubić. Dalej idziemy w atak. Mam tu chyba na wszędzie na czwarty. Dobra. Field armor to zaraz mi pójdzie.
Tichondrius, plus jest takie, że już ubiłem mu dwóch bohaterów, dodatkowo tu z lewej idzie chmara tego. Dalej na dwunasty. Mm. Dobra, jeszcze nie zrobił Soul Echo. Dla mnie świetnie. Tu przyspieszymy. Myśli, że może użyć. Ale ja używam tego. Mm. Zaraz idziemy w to. On ma tu ciszę jeszcze. Żeby jeszcze cisza dosłownie... Chwila, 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 cisza, cisza. Nice! Mamy to! No, dlatego czasami warto ryzykować. Naprawdę warto. Tylko no, w poprzedniej grze, no to tak mojej równie, róż, różnie bywało. Różnie. No ale tutaj no sto, sto dwa, sto dziesięć ataku, jednostka tieru drugiego, no to jest po prostu coś, coś, które coś ciężko powiedzieć, nie?
Chcesz czegoś w końcu?
Bo no wiadomo, że to jest taki no, papier, tak, że jeżeli by trafił na jednostki opancerzone, ale jak już to trafi w barak, w wieżyczkę, no to nie ma co zbierać. Naprawdę uważam, że no zresztą widać, no co, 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 co tu dużo mówić, nawet brakuje słów. Nie no, w sensie bardzo przyjemna, to na pewno super jednostka mogłaby być lepsza, bo to jest taka jednostka, co tam niby coś zrzuci, niby nie, niby jakiś atak ma, ale jakaś taka, no, nie ma tragedii, nie ma tragedii. No nic, dzięki za oglądanie, to jest był drugi odcineczek. Mam nadzieję, że jakość mojego dźwięku będzie dużo, dużo lepsza. No i merytorycznie, jak zawsze, <laughs> jakby trochę zyskam jakby więcej pewności, że chcecie to oglądać, że jakoś się to ogląda, że jak raczę w tą grę. Będę raczej publikował po prostu każdą moją rozgrywkę, no bo jaki jest sens publikowanie tylko tego, co się wygrywa, to bym, nie wiem, albo musiał tego wrzucać bardzo dużo, albo mało. Ocenicie sami. Więc dzięki za gierkę, trzymajcie się, na razie.